Udało ci się zabić wroga.
Serwus, z tej strony Soulson, a to jest kolejny odcinek z gry League of Legends Wild Rift. Dzisiaj zagramy na pozycji solo, ale pogramy postacią, którą jest Kassadin. Wiem, że nie powinno się tam grać Kassadinem, ale Kassadin jest o tyle ciekawą postacią, że można nim grać na każdej linii tak naprawdę. Jest to nowa postać, która weszła do gry, więc za chwilę ją sobie omówimy, ale chciałbym tylko napomknąć o statystykach ostatnich odcinków, które trochę mnie smucą, przerażają, no, nie podobają mi się. Mianowicie Melisa, spadłem do tysiąc osiemset pięćdziesiąt M M R w ciągu jednego dnia, zaledwie sześćset pięćdziesiąt wyświetleń. Brand, gorący odcinek z nowym montażem, który pojawił się dwa odcinki temu, czterysta trzydzieści wyświetleń. Dyrroth Kai'Sa e, po dziewięćset, osiemset pięćdziesiąt wyświetleń. To są małe wyświetlenia odnośnie, e, porównując je do celu, który sobie postawiłem. I wydaje mi się, że moim błędem, którym popełniam w tych odcinkach, jest to, że za mało was angażuję do zostawienia łapy, do zostawienia subskrypcji, do zostawienia komentarzu. Więc teraz zamierzam cię bardziej zaangażować. Wyobraź sobie, że, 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 że wchodzisz do narożnika, wchodzisz do narożnika, twoim przeciwnikiem jest like button, więc teraz mordo, mordo, twój narożnik ci mówi kliknij go, kliknij go, uderz, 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 raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, wygrywasz i ty klikasz lajka i wygrywasz. A teraz przejdźmy do omówienia postaci i omówmy sobie Kassadina. Czas omówić sobie tego mrocznego gostka, tak więc zacznijmy od pasywki. Kassadin dostaje tarczę za użycie umiejętności, jeśli przeciwnik jest w pobliżu. Tarcza pochłania tylko obrażenia magiczne. Jeżeli rzucimy sobie umiejętność gdzieś, gdzie nie ma przeciwników, to nic się nie dzieje, po prostu rzucamy sobie umiejętność. Natomiast jeżeli przeciwnik jest w pobliżu, w tym wypadku wroga kukła, to jest przeciwnikiem, jeżeli użyjemy wtedy umiejętności przy nim, no to zobaczcie, dostajemy tarczę. Taki fioletowy, fioletowy pasek życia. Tarczę, która pochłania obrażenia magiczne. Tak działa nasza pasywka. Przejdźmy do umiejętności numer jeden. Kassadin wystrzeliwuje kulę, która zadaje obrażenia magiczne oraz ucisza pierwszego trafionego wroga na jedną sekundę. Ehm, wy-, wygląda to tak, że Kassadin ciska przed siebie kulą. Jeżeli ta kula trafi wrogiego przeciwnika, to zadaje mu obrażenia magiczne i ucisza na jedną sekundę. Uciszony przeciwnik nie może używać umiejętności. Przejdźmy do umiejętności numer dwa. Jest to piekielne ostrze. Piekielne ostrze jest to wzmocnienie autoataku, które za-, zwiększa zasięg o dwieście pięćdziesiąt jednostek. Wtedy nasz autoatak zadaje dodatkowe obrażenia magiczne oraz trafienie tym atakiem zapewnia Kassadinowi odzyskanie pewnej puli brakującej many. No i jeżeli tym atakiem podczas tej umiejętności zabijemy cel, to czas odnowienia zostaje skrócony o pięćdziesiąt procent. Czas odnowienia oczywiście piekielnego ostrza. Jak to wygląda na chłopski rozum? Wokół Kassadina, jeżeli chcemy zaatakować, zobaczcie, mamy taki biały okrąg.
To jest nasz zasięg ataku, czyli żeby zaatakować, musimy podejść na taką odległość. Ale jeżeli użyjemy sobie naszej drugiej umiejętności, to nasz autoatak zada większe obrażenia, a zasięg ten zwiększy się. Czyli możemy zadać po prostu z dalszego, z dalszej odległości ten, ten, ten atak nasz, tak? No i jeżeli tym atakiem zabijemy przeciwnika, to zostaje skrócony czas odnowienia umiejętności z pięciu sekund do dwóch i pół, bo o pięćdziesiąt procent. Tak więc tak działa nasza druga umiejętność. Przejdźmy do umiejętności numer trzy. Jest to Puls Mocy. Puls Mocy zadaje obrażenia magiczne i spowalnia o trzydzieści procent wrogów na jedną sekundę. Umiejętność można ulepszyć i jest ona ulepszona, jeżeli w pobliżu Kassadina zostało rzuconych sześć czarów. Ulepszoną, ulepszona umiejętność zada sześćdziesiąt procent więcej obrażeń i spowolni wroga o dziewięćdziesiąt procent. Czyli teraz mamy ją ulepszoną. Użyjmy ją, nie chcę jej ulepszonej. Fuck that, fuck that shit. Zobaczcie, e, Kassadin w kształcie stożka rzuca puls, spowalnia o trzydzieści procent przeciwników i zadaje obrażenia e, magiczne. Jeżeli użyjemy sobie teraz na przykład kro-, e, naszej pierwszej umiejętności i naszej drugiej umiejętności, to dostajemy dwa ładunki. Jeżeli przeciwnik użyje przy nas umiejętności, to dostajemy kolejne, tak więc tak sobie ładujemy tą pasywkę. E, no i w momencie, kiedy na pasywce uzbieramy sobie sześć staków, ja sobie pozwolę tutaj jeszcze raz rzucić naszą pierwszą umiejętność. Mamy sześć staków, no to zadajemy większe obrażenia, a przeciwnik z sześćdziesięciu procent zostaje spowolniony o dziewięćdziesiąt procent. Tak działa nasza trzecia umiejętność, a ultimate jest to krok przez wymiary. Kassadin miga w wybrane miejsce, zadając obrażenia magiczne. Każdy kolejny krok przez wymiary rzucony w ciągu dwunastu sekund zada o pięćdziesiąt procent więcej obrażeń, ale kosztuje też dwieście procent punktów many. Efekt ten kumuluje się do trzech razy, czyli podstawowo nasza umiejętność kosztuje siedemdziesiąt punktów many, ma jeden przecinek osiem sekundy cooldownu, no i możemy sobie, e, mignąć w wybrane miejsce. Jeżeli migniemy w przeciwnika, to zobacz, zobaczcie w ogóle, drugie użycie z siedemdziesięciu kosztuje już sto czterdzieści punktów many. Kolejne będzie kosztowało dwieście osiemdziesiąt, no ale zada więcej obrażeń. Więc jeżeli teraz wskoczymy w przeciwników, to zadamy obrażenia, zobaczcie, sto osiemdziesiąt dwa obrażeń, drugie mignięcie, bang, dwieście siedemdziesiąt trzy obrażeń, trzecie mignięcie, bang, trzysta sześćdziesiąt obrażeń, czwarte mignięcie, bang, czterysta pięćdziesiąt pięć obrażeń. Tylko no czwarty skok już kosztuje pięćset sześćdziesiąt punktów many, więc trzeba być z tym ostrożnym, e, generalnie z tymi skokami i w odpowiedni sposób je używać, aby po prostu no, nie, nie za szybko wypstrykać się z many, bo zobaczcie, każdy kolejny skok zżera nam więcej punktów many. No jeżeli byśmy chcieli skakać na, mm, Na maksymalnym naładowaniu, to zobaczcie, jak ta mana szybko schodzi. I już nie, już nie możemy skoczyć, bo nie mamy punktów many, a ja mam właśnie zbudowany full build tutaj, więc no trzeba ostrożnie z tymi skokami i odpowiednio je dysponować, odpowiednio nimi tutaj e, zarządzać, aby starczyło i obrażeń, i punktów many. Tak działa Kassadin. Ja was teraz serdecznie zapraszam do gameplayu. W naszej drużynie Kassadin, Yuumi, Akali, Tristana oraz Serafin. U przeciwników Fiora, Olaf, Katarina, Ashe oraz Rakan. Niestety przeciwnicy mają tylko jednego maga. To jest dla nas ogromny minus. Gramy przeciwko Fiorze, więc Fiora będzie nas jadła, jak będzie tylko chciała. Więc naszym priorytetem będzie tutaj farma. Być może w lejcie będziemy w stanie coś robić. Kassadin jest postacią, która idealnie sprawdza się przeciwko magom. Kassadin jest takim trochę antymagiem, dlatego się przeważnie nim chodzi na mida. No i tam się sprawdza najlepiej, ponieważ na midzie znajduje się najwięcej A P postaci. Ja nim ostatnio zagrałem na supporcie, też się całkiem nieźle sprawdził. Zrobiłem quadra killa, więc chyba spoko. No i mam nadzieję, że, że jakoś tutaj fajnie pójdzie ten odcinek. No i zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Okej, słuchajcie, idziemy na linię, omówmy sobie build. Gram z buildem, nie tym, nie chcę grać z tym buildem. Gram z buildem skalujący się mag, jest to różdżka wieków, następnie jest to kostur Archanioła, zaklęcie Erekcja, zabójczy kapelusz Rabadona, kostur pustki oraz kryształowy odbłyśnik. No i idziemy sobie na topisza w krzaczki. Będziemy grać przeciwko Fiorze, więc naszym priorytetem będzie obijanie jej z naszej pierwszej umiejętności. No i postaramy się nie umrzeć. Przede wszystkim farma, farma i jeszcze raz farma. Kassadin absolutnie nie jest early game'ową postacią. Jest to jedna ze słabszych wręcz postaci w early game'ie, więc liczymy, że tutaj dotrwamy po prostu do late'a i będziemy w stanie coś później więcej robić. Przeciwnicy są dosyć papierowi, więc powinno pójść całkiem nieźle. Kassadin dobrze sprawdza się przeciwko papierowym postaciom, no ale o tym wszystkim przekonamy się już w trakcie, a teraz ja sobie będę farmił i widzimy się w jakiejś fajnej akcji. Okej, słuchajcie, tutaj generalnie, generalnie ta Fiora lekko z nami nie ma. Ja myślałem, że będzie miała lżej, że będzie z nami tutaj wygrywać, a jak widzicie, ona całkiem mocno obrywa. Ba, nawet udało się nam ją zabić teraz idealnie. Pięknie, słuchajcie, myślałem, że naprawdę z Fiorą pójdzie nam znacznie ciężej, ale my sobie z nią świetnie radzimy. To jest niesamowite. Dobra, zbierzmy trochę plate'a i za chwilę wycofamy się, myślę, że do jeszcze tego tutaj jednego plate'a możemy siupnąć sobie, skubnąć. Dokładnie, to jest trzysta golda więcej. Postarałem się jeszcze zabrać tę farmę, która tutaj jest, żeby przeciwnicy jak naj... żebyśmy po prostu jak najmniej stracili.
Teraz się wycof... Dobra, powinniśmy się wycofać. Ona sfleszowała, czy mi się wydaje? No chyba sfleszowała, nie? Dobra, wycofajmy się po różdżkę wieków, ona się dzięki temu będzie już stakować i będzie coraz e, silniejsza po troszeczku. Sobie z Fiorą radzimy i to mnie e, bardzo cieszy. Bardzo cieszy, że, że sobie z Fiorą radzimy. Ona w ogóle nie robi wymian. Dobra, przy kolejnej wbitce ją zabijamy. Czemu się chcemy poddawać? Nie poddawajcie. Dobra, look at this, look at this. Bang! Nie macie, ależ piękne combo, wombo combo, idealnie, słuchajcie. Dobra, bierzemy topa. Jako Kassadin jesteśmy dosyć mobilną postacią. Widzimy, że Olaf jest na bocie, więc myślę, że tutaj jak najbardziej... Dobra, to nie będzie na, nasz top jeszcze, nie teraz. Czemu ona ultuje? Ale ona jest słaba. Dobra, grałem przeciwko ultra słabej Fiorze w ogóle. To dlatego wygrywamy, okej. Spoko. Ale nas to nie boli. To bardzo dobrze, że Fiora jest słaba. Dzięki temu my wyglądamy na koksów. <laughs> Zajebiście. Let's go, let's go. Oj, to może być złe. To może być bardzo złe. To może, to może być tragicznie złe. Co ty zrobiłeś? Co ty... Soulson? Dlaczego? Dlaczego ty tam stałeś? Why? Why? Ty tą wieżę ubić chciałeś? No strasznie zgałganiłem. W sensie poczułem się zbyt pewnie. Mówię, a Fiora, pff, co Fiora mi zrobi? No i zobaczcie, Fiora faktycznie osiemset czterdzieści punktów obrażeń, no ale wieża tam... Mm, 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 no i Soulsona nie ma. Dobra, głupio, mega głupio, w ogóle to, to, to w ogóle, w ogóle, w ogóle akcja na początek idealna, co? No nie, no mega głupio, ja wiem, I know. No nie, no nie mówcie, że on jeszcze... Dobrze, udało się go zablokować na szczęście. Dobra, zabijmy Fiorę. Fiora jest ultra słaba. Gonimy ją? Let's go, dawaj, dawaj za nią. Bang, nie macie. Pięknie. Dobra, wycofujemy. Nie macie, pięknie, bang. Idealnie, zajebiście. Ojeju, ale ich tutaj nasrało, dobra. Easy. Tristana, I'm useless. <laughs> That's right, that's right, Tristana. jeden sześć dwa, that's right. Nikt się nie będzie kłócił. Jest tutaj Rakan, jest tutaj Herald. Kurwa, ale on ma... Dobrze, żyjemy. Zajebiście. Hu, hu. Easy clap.
Fiora? A co nam Fiora robi? Dobra, wycofujemy się. Easy clap, easy clap. To wszystko było calculated, słuchajcie, tego Olafa p z palcem w... Ej, ej, ej. Ej, Dziunia, dawaj tego. Dawaj tego tutaj smoczka. Dziunia, dawaj smoczka. Kto u nas jest w ogóle na dżungli? Mamy junglera? Yuumi! Yuumi z... co? Yuumi ma smite'a? What the fuck? Dlaczego Yuumi? Co jest kurwa? Nie, dobra, my gramy bez junglera. Ojejku, jest tutaj... Nie! Dobra, żyjemy. Nie udało nam się uciec. Nie spleszowaliśmy przez ścianę, ale... No nie, zostaw tą wieżę, ty, ty przybrzydły heroldzie. Złapiemy ją? Czy jej nie zabijemy? Jak myślicie? Oczywiście, że zabijemy, zajebiście, dobra. Eee... O, tu jest Olaf! Dobra, spadamy stamtąd. Zostawmy Serafin na pastwę losu. Wycofajmy się po kapelusz Rabadona, który zapewni nam więcej punktów obrażeń i to znacząco zwiększy nasze obrażenia. No i spróbujmy wydefować mida, chociaż to może być ciężkie, możemy już za późno dochodzić. Nie, zdążymy raczej. Tam chyba nasza drużyna się bije ktoś, nie? Easy. Olaf? Pff, co to takiego? <laughs> Dobrze, ej, Tristana z Yuumi puszują, to jest zajebiste. My to możemy wygrać. Ja myślę, że my to z trollami, kurwa, jeszcze możemy wygrać, nie? To jest... To jest do wygrania. <laughs> To jest do wygrania. God damn. Let's go. Po zwycięstwo, drużyno. Po zwycięstwo. No i no niestety tutaj Olaf nas porobił. Olaf jest naprawdę bardzo dużym problemem. Jak widzicie, radzimy sobie z innymi. dziesięć, cztery, dwa. No niestety ten Olaf, wow. dwadzieścia cztery, no <laughs> oj, oj, oj. Wiecie co? Myślę, że powinniśmy się sfokusować zamiast na innych przeciwnikach, którzy tak naprawdę dużo nie robią, to na Olafie. No nie oszukujmy się, kurwa, no Yuumi na dżungli, to, to, to nie ma szans wypalić. To my, my w ogóle gramy bez dżungli. Eee, uważajmy na Barona. Zabiłem kogoś? Kiedy?
O nie, umrzemy. Olaf. Olaf tutaj wygrał grę. Naprawdę bardzo ładnie gra Olaf. Dobra, słuchajcie, czekajcie, defujemy. Wracamy defować. Ktoś coś pisał? Funny game. Tak, zabawna gierka. Tego się nie da ukryć. Fajnie tutaj się gra, przyjemnie. Przyjemnie, chociaż no jest mega ciężko. Myślę, że gdybyśmy mieli normalnego junglera, gierka mogłaby wyglądać trochę inaczej.
Dolna wieża jest atakowana. Wieża stracona.
Wow, Katarina nas porobiła. Dobra, to jest raczej G G w tym momencie. Inaczej, no dobra, to jest klasyk. To jest klasyk, tutaj nie będziemy spinać dupki, nie będziemy reportować Yuumi. Gdyby to był ranked, to jak najbardziej poszedłby report. No ale mega przyjemna gierka. Mega, wy-, <laughs> mega wyrównana wbrew pozorom. I no myślę, że nie pozostało mi nic innego do powiedzenia, jak tylko Jungle Difference. <laughs> Super. Wielkie dzięki za poświęcony czas. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam już w piątek do kolejnego. Teraz sprawdźmy jeszcze buildy. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o Kassadinie. I no nie zapomnij, mordo, tego like buttona kliknąć na dole. Like, pyk, klikamy i lecimy. No a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć. We will be in touch.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.